Cześć, ja jestem nephrenn, witam Was w kolejnym odcinku WoWa z nephrennem. Tym razem przygotowałem dla Was poradnik PvE dla hunterów, czyli co trzeba zrobić, żeby wycisnąć jak najwięcej z naszego huntera, jeżeli chodzi o zadawane obrażenia. Sądzę, że przyda się to każdemu, kto właśnie robi dungeony jakieś heroiczne, czy rajduje. No i jeżeli chodzi o te rzeczy, które powiem, prawda, z niektórymi można się zgadzać, z niektórymi nie. Ja sobie to dostosowywałem zawsze pod swoją postać, bo jednak troszkę rajduję i nie zawsze wszystko to, co znajdziemy na jakichś tam fachowych stronach, tak, jest zgodne z prawdą, jeżeli chodzi o naszą postać. Więc, że tak powiem, proszę na to brać poprawkę. No to zaczynamy w takim razie. Mamy w tym momencie trzy spece u Huntera, to jest Beast Mastery, Marksmanship oraz Survival. No i jeżeli chodzi o obrażenia, w tym momencie najlepszy jest Survival. I co on takiego tutaj ma właśnie, dzięki czemu jest lepszy? Pierwsza rzecz to jest podstawowa umiejętność, to jest Explosive Shot. To jest właśnie podstawowa umiejętność, ona nam naprawdę daje dużą przewagę, jeżeli chodzi o inne spece. Dodatkowo jest coś takiego jak Into the Wilderness. Nasza zręczność jest zwiększona o 10%. No i Mastery. Każdy spec ma swoje Mastery, w tym przypadku jest to Essence of the Viper, który nam zwiększa wszystkie magiczne obrażenia, które zadajemy. Tutaj mieliśmy Wild Quiver na przykład w Marksmanshipie, który powodował, że mamy szansę na wystrzelenie dodatkowej strzały, czyli opłacało się mieć sporo haste'a, bo przy każdym autoataku była dodatkowa szansa na atak, natomiast tutaj mamy zwiększone obrażenia magiczne, czyli raczej nie będzie nam haste potrzebny, a Mastery jako tam dodatkowa statystyka, no ale o tym powiem później. No i teraz tak, jakie tutaj mamy talenty? Mamy 3 w Beast Mastery, 7 Marksmanship i 31 Survival. W tym momencie mi się wydaje, że to jest build, który jest jednym z lepszych. Jak już naprawdę testowałem inne tutaj możliwości właśnie z Careful Aimem, ale to nie jest za bardzo opłacalne, jeżeli chodzi właśnie o survival. I teraz tak, jakie talenty wziąłem? Pierwsza rzecz to jest Pathing, to jest talent, który nam zwiększa haste o 3%. Haste nie jest właśnie, tak jak mówiłem, bardzo potrzebny w survivalu, ale tutaj mamy do wyboru z tego pierwszego rzędu staminę, która jest nam niepotrzebna. No i tutaj bardzo ważna rzecz to jest Improved Serpent Sting. To nam <clears throat> zwiększa natychmiastowe obrażenia, jakie zadaje właśnie Serpent Sting, to jest 30% całkowitych tych periodic effect, czyli tego czasowego. No i jeszcze nam zwiększa szansę na kryta przy każdym, prawda, tym tiku, który zadaje Serpent Sting o 10%, czyli to jest sporo. Trap Mastery to jest tak naprawdę nam ważne, dlaczego? Jeżeli chodzi o Black Arrow, bo to jest podstawowa umiejętność, której używamy i ma zwiększone właśnie te czasowe obrażenia aż o 30%, czyli tyle nam łącznie zada więcej obrażeń. No i Entrapment to jest bardzo fajny talent, bardzo przydaje się w wielu walkach, gdzie są właśnie ady. Jeżeli rzucimy <clears throat> pułapkę, Ice Trapa, To właśnie przeciwnik, który w nią wpadnie, na 4 sekundy nie może się ruszyć. Oprócz tego, że potem jak wyjdzie, będzie właśnie chodził po tym terenie zamrożonym, czyli będzie spowolniony. Bardzo dobry talent, jeżeli właśnie musimy sobie radzić gdzieś z zadami. Dalej jest Thrill of the Hunt, czyli mamy 15% szans, kiedy używamy Arcane Shota, Explosive Shot albo Black Arrow, żeby 40% fokusa, który na to zużyliśmy, odzyskać. Czyli to nam, no to jest bardzo dużo, 40%, więc no cały czas mamy dużo fokusa. No i kolejna rzecz, bardzo świetny talent to jest Lock and Load, czyli mamy 100% szans na to, że kiedy używamy freezing, kiedy złapiemy wroga we Freezing Trap albo Ice Trapa, żeby nasze następne dwa Explosive Shoty nie kosztowały fokusa i nie miały żadnego cooldownu. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobry talent, zwłaszcza że o tym będę troszkę później mówił przy rotacji. Explosive Shot to jest umiejętność, która tutaj jest podstawą. To jest najważniejsza umiejętność, jaką mamy w tym specu. <clears throat> Czyli każdy kolejny to jest naprawdę boost do obrażeń. No i tutaj właśnie kolejny talent, który z tego wynika, to jest TNT, czyli kiedy zadajemy te właśnie obrażenia czasowe z Explosive Trapa albo Black Arrow, Black Arrow to jest właśnie podstawa na single target, będziemy mieli 20% szans, żeby się właśnie to lock and load włączyło, co jest bardzo ważne, czyli również Black Arrow będzie musiał praktycznie cały czas być na celu, żeby nam zwiększać szanse na lock and load. Dalej mamy <clears throat> kolejny talent, który nam zmniejsza cooldown wszystkich trapów oraz <clears throat> Black Arrow o 6 sekund. To też jest ważne, bo ponieważ Black Arrow trwa 20 czy 24 sekundy w tym momencie mam cooldownu, a trwa 20 sekund. Bez tego talentu byśmy mieli 30 sekund cooldownu, czyli 10 sekund byśmy musieli na Black Arrow czekać. W tym momencie tylko 4, więc warto ten talent wybrać. Kolejne to jest Toxicology, czyli nam zwiększa obrażenia te właśnie okresowe z critical, czyli obrażenia krytyczne z Serpent Stinga i Black Arrow o 100%. Czyli właśnie jak sobie tika na przykład ten Black Arrow i jest crit, to ten crit będzie o 100% większy. To jest bardzo dużo. Tu mamy dalej Wyvern Sting, to jest umiejętność, która tutaj nie jest jakaś, że tak powiem, warta większej uwagi. To po prostu jest to taki dodatkowe CC, jeżeli chodzi właśnie o survival, czyli usypia cel, ale o tym nie będę mówił, bo to jest nieistotne w tym momencie. Dalej mamy Noxious Stings. To jest coś takiego, co nam zwiększa znowu obrażenia, które zadajemy celowi. Range damage done, jeśli cel właśnie ma na sobie Serpent Stinga i te obrażenia będą zwiększone o 10%. Czyli warto również mieć cały czas na sobie Serpent Stinga, to wpływa na nasze obrażenia. Hunting Party, to jest bardzo fajne. Nam zwiększa obrażenia, znaczy zwiększa nam zręczność o 2%, natomiast dajemy buffka wtedy całej naszej drużynie, całemu party i melee and ranged attack speed increased by 10%, czyli zwiększamy wszystkim melee i dystansowe prędkość ataku o 10%. No to jest bardzo dużo, 10%, więc również bardzo się przydaje. No i melasam każdemu praktycznie, kto jest w party. Sniper Training to jest bardzo fajna umiejętność.
Zwiększa szansę na kryta naszego killshota o 15%. Ale jeszcze co jest bardzo fajnego, jeżeli przez 6 sekund będziemy stali w miejscu, tutaj może ja pokażę to, właśnie mi to mija, ten buffek, tutaj mam na górze Sniper Training, jeżeli przez 6 sekund stoję w miejscu, włącza się na 12 sekund buff, który zwiększa obrażenia Steady Shota i Cobra Shota o 6%. Dobra, to teraz się ruszałem, przez 6 sekund nie będę się ruszał. I zobaczymy. I jest. Pojawia się, przepraszam, nie, nie, nie 12 sekund, a 15, pomyliłem się. Czyli przez 15 sekund potem mamy dzięki temu buffkę i on się co chwila, widać, odnawia. I to jest 6% obrażeń dodatkowe, to jest naprawdę sporo. Serpent Spread to jest umiejętność, która pozwala nam, używając multi-shota, zarazić wszystkich przeciwników Serpent Stingiem. To nie jest na długo, bo ja tylko tutaj jeden punkt dałem, ale to wystarcza. Przy dwóch punktach by było 9 sekund bodajże, więc to też nie jest wcale źle. Zresztą wystarczy tak naprawdę raz wystrzelić i mamy już wrogów zarażonych. Potem, że tak powiem, damy radę zregenerować fokus do kolejnego multi-shota, zanim zejdzie Serpent ten Spread, więc nic więcej punktów nie trzeba. No i oczywiście Black Arrow, czyli podstawowa umiejętność, jeżeli chodzi o walkę z bossami, czyli single target. To jest <clears throat> strzała, która ma cooldown wspólny z pułapkami, czyli nie możemy wtedy używać pułapek. Ona nam okresowo zadaje obrażenia, czyli co pewien czas sobie robi te tiki i zadaje obrażenia. Natomiast przy każdym właśnie tym tiku mamy szansę na 20% na to, że włączy nam się talent Lock and Load, który nam znacznie zwiększy obrażenia. I teraz tak, glyphy. Tutaj też powiedzmy, że ktoś mógłby powiedzieć inaczej. To jest tak, jak ja sobie zrobiłem w oparciu na właśnie doświadczenie walk z bossami, no i też w oparciu o opinie innych, wyliczenia różne i tak dalej. To jest w tym momencie nieistotne. Ale teraz tak, jakie talenty? <clears throat> Prime, znaczy jakie glyphy? Prime Glyphs, czyli to najważniejsze. Mam Glyph of Kill Shot. To jest bardzo fajna rzecz, bo teraz tak, kill shoty nam się włączają, kiedy przeciwnik ma poniżej 20% HP i to nam daje <clears throat> to, że wtedy dodatkowy kill shot możemy użyć, czyli używamy kill shota, za sekundę mamy kolejny. No normalnie ta umiejętność ma 10 sekund cooldownu, czyli mamy tak jakby co 10 sekund dwa killshoty. To jest naprawdę bardzo dużo, zwłaszcza że killshot jest bardzo potężnym uderzeniem, czyli jak już ten właśnie przeciwnik, że tak powiem, dogorywa, możemy go bardzo, bardzo szybko dobić. Kolejny Prime Glyph to jest oczywiście Glyph of Explosive Shot, czyli nasza podstawowa umiejętność. I zwiększa szanse właśnie na krytyczne obrażenia od Explosive Shota aż o 6%. To jest sporo. W połączeniu z tymi innymi talentami to naprawdę, naprawdę mamy dużo. No i o tym jeszcze powiem zaraz o Reforge'ach, bo tak naprawdę kryt jest właśnie jedną z ważniejszych umiejętności. Tutaj w ogóle mam 40% kryta w tym momencie, bez żadnych buffów z party, więc to jest bardzo dużo, no plus te inne talenty i właśnie glyphy. No i będzie nam z tego wychodziło, że praktycznie każdy Explosive Shot to będzie kryt, więc dlatego warto to robić. No i kolejny, to już tak naprawdę nie było co tutaj za bardzo dodać, to jest Arcane Shot. Arcane Shotów tak naprawdę dużo nie używamy, ale Są takie momenty właśnie, kiedy doładowujemy właśnie focus Cobra Shotem. No i jeżeli jesteśmy pod wpływem jakichś umiejętności, które nam zwiększają regenerację fokusa, czyli mamy dużo haste'a, właśnie typu heroism i tak dalej, mamy strasznie dużą nadwyżkę tego haste'a, a jak wiadomo, nie możemy nigdy dochodzić do 100, bo wtedy to jest jakby tracenie tego fokusa, czyli musimy go na coś wykorzystać i wtedy wykorzystujemy go właśnie na Arcane Shoty. Zresztą w normalnej rotacji, o czym zaraz będę mówił, również będzie znajdowało się miejsce na Arcane Shota co pewien czas. <clears throat> A właśnie jeszcze jest ważna sprawa, jeżeli chodzi o sprzęt, ponieważ jest taki drugi bonus u Huntera, jeżeli chodzi o sprzęt, że właśnie Arcane Shoty mają 30% szans, żeby zwiększyć haste'a Hunterowi i petowi na 15 sekund, czyli również warto od czasu do czasu tego używać. Dobra, i dalej, <clears throat> jeżeli chodzi o glyphy, to są major, które jeszcze tutaj mają jakieś znaczenie. I teraz tak, to jest Glyph of Deterrence, który nam zmniejsza cooldown Deterrence o 10 sekund. Deterrence to jest ta umiejętność właśnie, dzięki której nie dostajemy żadnych obrażeń, wszystkie czary i tak dalej są odbijane. No to jest ważne w momentach, w których będziemy musieli przyjąć jakieś duże obrażenia podczas walk z bossami. No ale oczywiście warto brać pod uwagę, że wtedy przez kilka sekund nie możemy bić, więc też jest strata DPS-u. Kolejny glyph to jest Glyph of Disengage. To nam daje właśnie, zmniejsza cooldown Disengage'a o 5 sekund. Disengage nie jest jakąś taką kluczową umiejętnością, jeżeli chodzi o walki z bossami, chociaż tak naprawdę no, przydaje się, jeżeli chodzi o przemieszczanie się, bo cały czas jesteśmy w trybie walki, cały czas mamy combat, wystarczy, że po prostu odwracamy się w kierunku, w którym chcemy się, plecami, do kierunku, w którym chcemy się udać i wciskamy sobie disengage, odskakujemy w tamtą stronę. Bardzo to usprawnia walki. Ja na przykład to bardzo lubię używać na walce, co jest Warmaster Blackhorn. I tam jest coś takiego, na ziemię takie duże kółka pojawiają się, w które smoki plują taką magiczną energią i właśnie używając disengage'a możemy tam bardzo szybko się dostać. No i dobra, kolejny jeszcze mamy jeden, ten Major Glyph, to jest Glyph of Raptor Strike. On tak naprawdę nie jest często używany przez hunterów, ale jeżeli chodzi o walki o HC, to jest po prostu bezcenny. On nam daje to, że właśnie używając Raptor Strike'a przez 5 sekund mamy zmniejszone obrażenia aż o 20%. To jest naprawdę bardzo dużo. A dużo jest takich walk właśnie, gdzie jesteśmy w bliskim kontakcie z przeciwnikiem, bo to jest melee atak i możemy go użyć. To jest właśnie na przykład walka z bossem Yorzash, tak, który, te takie tak zwane galaretki, które przychodzą nam dookoła niego i tak dalej. I tam jest często, że stoimy pod bossem, możemy tam stać, bo ten boss ma bardzo wysoko hitboxa i możemy go wtedy właśnie tym co pewien czas uderzyć. To ma tylko 6 sekund cooldownu i cały czas zmniejszamy sobie obrażenia, które dostajemy aż o 20%. To naprawdę dużo pomaga healerom, zwłaszcza że tam mogą być takie zestawienia, kiedy nam się trafia na przykład czerwona i żółta ta kulka, to wtedy naprawdę duże obrażenia są na raid. No i tak samo właśnie ta walka z wspomnianym wcześniej Warmasterem, czy Spine, no praktycznie wszędzie, gdzie jesteśmy czasami blisko przeciwnika, możemy tego użyć, to naprawdę dużo daje. No i ostatnie te glyphy, te minor, one tu już nie są istotne, tu mam Glyph of Revive Pet, <clears throat> czyli nam ten pushback całkowicie zmniejsza o 100%, kiedy chcemy sobie wskrzesić peta. Glyph of Feign Death, czyli mamy zmniejszony cooldown Feign Death o 5 sekund.
No to się przydawało kiedyś jak aggro, <clears throat> jeżeli aggro tracili, znaczy przejmowaliśmy od tanka. No ale tak jak mówię, to przy którymś tam patchu naprawdę tak zwiększyli tankom właśnie łapanie aggro, że teraz bardzo, bardzo trudno jest przeagrować tanka. To jest prawie że niemożliwością, no chyba że ktoś jest naprawdę całym tankiem, ale raczej nie. No i mamy Glyph of Lesser Proportion, to jest taki, który nam troszkę zmniejsza rozmiar naszego peta. I to było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o talenty i glyphy. I teraz kolejna bardzo, bardzo ważna rzecz, która jest u Huntera niemalże kluczowa, jeżeli chodzi o zadawane przez nas obrażenia, to są nasze statystyki. Ja polecę tutaj od razu do Reforgera w międzyczasie i będę mówił. Oczywiście podstawą tego, co nam zapewnia duże obrażenia, jest zręczność, czyli agility. Tego musimy po prostu mieć jak najwięcej, ale każda rzecz ma takie te właśnie drugorzędne statystyki właśnie typu critical strike, strike rating, mamy mastery, mamy haste i hit. I teraz będziemy musieli takie zbalansować te wszystkie właśnie statystyki, żeby mieć takie połączenie idealne, czyli dzięki któremu będziemy mieli jak największe obrażenia. I tak zaczynamy zawsze reforge'owanie naszej postaci od hita. Hit to jest nasza szansa na trafienie przeciwnika. I tutaj właśnie, tak jak widać, hit chance, 88 level z tą czaszką to jest boss. Tutaj szansa, miss chance ma w tym momencie 0%, czyli szansa na chybienie bossa musi być 0%. Jeżeli zmisujemy na przykład naszego explosive shota, to będzie niesamowita strata DPS-u, nawet tam kilka w ciągu walki, już nie mówiąc o autoshotach i tak dalej. No i trzeba mieć po prostu tego 8%. Ja mam wtedy w tym momencie 8,10%. To jest dlatego, że po prostu ciężko jest to tak równo zgrać, tak, bo nie możemy tutaj dokładnych wartości rzeczy wybierać, jak reforge'ujemy. No ale lepiej mieć te 8 i 10, czy tam nawet troszkę więcej czasami, niż na przykład 7, 7,90, bo wtedy już jest ta maleńka szansa, że będziemy mieli te misy, a w ciągu walki, w której naprawdę zdarza się kilka tysięcy strzał, tak, różnych tych wszystkich umiejętności, autoshotów i tak dalej, no każdy miss to jest po prostu strata, dlatego tego na to musimy uważać, nie możemy sobie na to pozwolić, żeby tego mieć mniej niż 8%. Kolejną rzeczą, która u Huntera jest niesamowicie ważna, czyli jeżeli już uzbieramy sobie 8 hita, reforge'ując te różne rzeczy, kolejną rzeczą to jest crit, czyli wszystko, co się da, z każdego innego itemka będziemy zamieniali na kryta. Crit to jest po prostu podstawa. No oczywiście tutaj nie warto przekraczać, nie wiem, 50%, no ale w tym momencie ja mam na przykład dość dobry sprzęt i mam 40, więc raczej ciężko będzie do takiego poziomu dojść. Czyli wszystko, co się da, wszędzie, gdzie będzie mastery, haste, zamieniamy to w kryta. Ale oczywiście nie zawsze mamy na sprzęcie, nie możemy zreforge'ować kryta, bo nieraz jest na przykład crit i mastery, tak jak mam na hełmie. I w tym momencie, jeżeli chodzi o survival nie ma sensu na przykład mastery zamieniać w haste'a. Czyli jeżeli jest na sprzęcie crit i mastery, nic z tym nie robimy. Mastery jest tutaj ważniejsze od hita, znaczy od haste'a. Haste'a tak nam wystarczy około 20 kilku procent, no to ma 26, więc troszkę i tak dużo jest, no ale co mogłem, to przereforge'owałem w mastery. I teraz tak, jeżeli ktoś, że tak powiem, nie za bardzo czuje się pewnie, jeżeli chodzi o te reforge, bo tutaj jednak trzeba troszkę na to czasu poświęcić, zamieniać te itemy i tak dalej. Jest taka strona, która się nazywa Ask Mr. Robot i ona nam pokazuje, wczytujemy swoją postać i ona nam pokazuje, co powinniśmy zreforge'ować. Ja tutaj podam na dole link pod filmikiem do tego. Naprawdę warto sobie to zobaczyć. Ona nie zawsze dobrze pokazuje, czasami tam się zdarzają błędy, ale ogólnie nam daje na to pogląd i co jest bardzo fajne, ona właśnie to dobrze zlicza w ten sposób, że na przykład jakbyśmy my sobie tam zamieniali te przedmioty, uzbierali 8, 10, ona nawet czasami nam potrafi znaleźć takie rozwiązanie, że będzie 8, nie wiem, 1 setna, tak? Takie jest dość dokładna stronka. Tylko mówię, czasami jest błąd, bo tak jak patrzę na survival, nie wiem, dlaczego tam strasznie premiuje haste'a. Oczywiście to sobie możemy z boku przestawić takie te wagę poszczególnych statystyk, no ale tak czy siak tak się dzieje. Więc link macie w opisie, można sobie zobaczyć. No i jeszcze tutaj mamy, co jest bardzo ważną rzeczą, jeżeli ktoś myśli naprawdę o rajdowaniu na poważnie, to są wszystkie enchanty. I teraz tak, tutaj również kilka zrobiłem po swojemu, dwa konkretnie, zaraz powiem dlaczego. I również te moje wszystkie enchanty, wszystko, co mam w ogóle sprzęt i reforge, możecie sprawdzić na Armory. Armory to jest właśnie taka stronka fajna do WoWa, to również do Diablo będzie, gdzie możemy po prostu wpisać nick postaci i sprawdzić sobie, co ona tam ma, sprzęt, dokładne statystyki i tak dalej, więc tam będziecie mogli te wszystkie enchanty obejrzeć, jeżeli ktoś tutaj po prostu nie będzie chciał za bardzo zwracać uwagi. Również link podam. I teraz tak, po kolei enchanty, jeżeli chodzi o broń, znaczy o rękawice. Ja mam na rękawicach 20 zręczności i jeszcze jest drugi enchant, to jest 60 mastery. Ja wolę właśnie zręczność, mi się wydaje, że 20 zręczności to jednak jest moim zdaniem porównywalne do mniej więcej 80 mastery, więc bardziej się opłaca. Jeżeli chodzi o pasek, no to to jest wspólne dla wszystkich klas, czyli tutaj będziemy sobie po prostu dodawali to dodatkowe gniazdo, czyli to jest to, co kowal może wykonać. Jeżeli chodzi o spodnie, mamy 190 attack power i 55 kryta. To jest enchant, który możemy kupić, to robi Leatherworker. Dalej właśnie buty. Tutaj mam troszkę inne. Ja mam 35 agi, można również 30, 25 agi i minor speed, tam zwiększenie takiej małej prędkości, to jest chyba o 6% albo 8%, nie jestem pewien w tym momencie. Również mi to jest niepotrzebne. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o te walki obecne w Dragon Soulu, nie trzeba aż tak bardzo się ruszać Hunterem, tam nie ma dużo wcale biegania, więc wolę po prostu mieć te dodatkowe 10 zręczności.
Dalej, no na pierścieniach to wiadomo, że ktoś ma właśnie enchantment, to może sobie tutaj te enchanty po 40 agi wrzucić, no ale tutaj nie mam. Teraz tak, broń. Tutaj mam Flintlocks Woodchucker. To jest taki fajny właśnie, to jest z inżynierii, urządzonko, które doczepiamy do broni. I mamy już przy każdym strzale szansę właśnie, że zwiększy nam się zręczność o 300 na 10 sekund. 300 zręczności to jest bardzo dużo i to też dość często pracuje, więc to jest również bardzo, bardzo fajna, fajna rzecz. Jeżeli chodzi o broń, to oczywiście 130 agi i no, używamy oczywiście dwuręcznych broni, staffy, polearmy i tak dalej, bo tutaj innej możliwości po prostu nie ma. Niektórzy tam widziałem, kombinują jakieś dwa daggery, czy coś takiego, w przypadku Huntera to jest w ogóle bez sensu. Broń dwuręczna i 130 agi na to nakładamy. Dalej, jeżeli chodzi właśnie o wrist, tutaj ja mam 130 agility, dlatego że mam leatherworking. Jeżeli nie mamy, to 50 agi możemy sobie wtedy, może ktoś nam wykonać, tak z enchantingu, albo możemy kupić. Zbroja to jest oczywiście 20 do wszystkich statystyk, czyli mamy zwiększoną staminę, siłę, znaczy siła nam jest niepotrzebna, no ale będziemy mieli agi i staminę, te dwie umiejętności, które dla nas są kluczowe. Jeżeli chodzi o cloak, tutaj będzie 65 kryta, tutaj chyba nic lepszego w tym momencie nie znajdziemy. No i na ramienniki. Na ramienniki to jest 50 agi i 25 mastery. To jest glyph, który kupujemy od frakcji, która się nazywa Therazane, to jest w Deepholmie. Musimy tam troszkę reputacji zrobić, żeby móc kupić ten enchant. I tak samo jest z hełmem. Hełm to jest 60 agi i 35 haste'a, a to znowu będziemy kupowali w Uldum. I również tam będziemy musieli troszkę reputacji z tamtą frakcją zrobić. I to jest, jeżeli chodzi właśnie, mamy tak, mamy omówione talenty, glyphy, reforge, to teraz najważniejsza rzecz, czyli rotacja. Jak to będzie wyglądało w trakcie walki. Ja mam tutaj troszkę pomieszany ten pasek umiejętności, zazwyczaj po prostu nie gram na tym komputerze, na którym nagrywam, no ale to nie będzie jakaś tam wielka przeszkoda, żeby to wszystko pokazać. Dobra. I teraz tak. Zawsze pamiętajmy o tym, żeby na cel, nieważne co to będzie, no jeżeli to będzie boss, musimy nałożyć Hunter's Mark. To jest taki fajny buff, który na 5 minut zwiększa nam o 1772, zwiększa nam Range Attack Power. Czyli to jest naprawdę bardzo dużo. Będziemy po prostu więcej przeciwników bili. I teraz tak. Podstawą naszych umiejętności jest Explosive Shot. To ma 6 sekund cooldownu. I to jest tak, używamy tego zawsze, kiedy to nie jest na cooldownie, czyli jak tylko będziemy mogli tego użyć, używamy. Nieważne, czy jakaś tam inna umiejętność będzie w tym momencie dostępna, zawsze Explosive Shot jest priorytetem i dlatego warto sobie tutaj zrobić takie makro. To jest Stop Casting oraz Cast Explosive Shot. Jeżeli będziemy używali innej umiejętności w tym czasie, czyli właśnie Cobra Shota, którą castujemy troszkę, to jest 1,5 sekundy, Jeżeli pojawi nam się Explosive Shot, przerywamy kastowanie Cobra Shota i od razu będziemy strzelali Explode. Po to jest właśnie takie makro. Oczywiście ktoś powie, że możemy się ruszyć i przerwać, no ale ten ruch trwa również te pół sekundy, tracimy ten czas. Każda sekunda zwłoki na Explosive Shot w skali walki to jest tak naprawdę kilkanaście tych strzałów mniej, więc to naprawdę jest olbrzymia strata. I teraz tak, jeżeli chodzi o umiejętności, co jest, jak zaczynamy? Zazwyczaj polecają ludzie, żeby zaczynać Serpent Stingiem, ja robię Explosive Shotem zawsze początek, dlatego że już mi będzie cooldown schodził. Czyli tak, robię, to pokażę w zwolnionym tempie, Explosive Shot, Black Arrow, Serpent Sting i teraz Cobra Shot dwa razy, żeby odzyskać fokus. I teraz właśnie zaświecił mi się Explosive Shot. Dlaczego? Bo Black Arrow przy każdym ticku ma szansę, że właśnie włączy Lock and Load, czyli teraz dwa kolejne Explosive Shoty są za darmo. I to jest sytuacja, w której naprawdę dostajemy bardzo, bardzo dużo do obrażeń. I teraz jak to wykorzystać? Tu są dwie możliwości. Pierwsza z nich jest taka, że uderzamy, znaczy wystrzeliwujemy Explosive Shota, schodzi oczywiście global cooldown, który trwa sekundę, czekamy mniej więcej 1/10 sekundy, czyli po prostu chwilkę po tym, jak wystrzeliliśmy, i wystrzelamy kolejny. Znowu jest global cooldown, czekamy ten ułamek sekundy i znowu. To wtedy naprawdę możemy zmaksymalizować DPS. Troszkę nam jeden tick, powiedzmy, że się zmarnuje, bo się pokryje z kolejnym wystrzałem, natomiast będzie tak jakby cały czas na celu Explosive Shot, to jest naprawdę bardzo dużo. Jest też druga szkoła tego, czyli robimy na zmianę, czyli będziemy robili Explosive Shot i Arcane Shot, Explosive Shot, Arcane Shot i znowu Explosive Shot, tylko wtedy musimy pilnować się z fokusem. Dlaczego? Nie może być tak, że strzelimy sobie Arcane Shota, a potem nam zabraknie na Explode. Dwa oczywiście pierwsze, bo to są z Lock and Load, one są za darmo. Natomiast ten ostatni już będzie nas kosztował te 44 fokusa. I musimy mieć ten fokus. Jeżeli będziemy musieli na przykład wystrzelić Cobra Shota specjalnie, żeby doładować fokus, znowu mamy stratę DPS-u. I właśnie po to jest to makro, które pokazywałem tutaj właśnie, jak użyłem, jeżeli chodzi o Explosive Shot, czyli wszystko inne będziemy przerywali. I tak samo pokażę to właśnie, jak to wygląda, bo to też nie jest wcale to makro jakieś rewelacyjne, bo musimy brać pod uwagę global cooldown. Czyli wystrzeliwuję sobie Cobra Shota i powiedzmy, że właśnie mam Explo dostępnego, to muszę przerwać Cobra Shota i użyć Explo. Tylko że mogę tego użyć dopiero, jak zejdzie global cooldown. Zobaczmy, jak to wygląda. Teraz nie mogę. Teraz muszę poczekać, zejdzie global cooldown i już. I Arcane, znaczy Cobra Shot nie doszedł do końca, został przerwany właśnie przez Explo. W ten sposób to wygląda. Teraz kolejna rzecz z naszych umiejętności, które tutaj mamy, to jest Rapid Fire. Rapid Fire używamy, on ma 5 minut aż cooldownu w survivalu, więc używamy go zawsze na początku walki. Chodzi o to, żeby nam się po prostu zdążył cooldown zejść, żeśmy go użyli drugi raz gdzieś tam w ciągu walki. No chyba że jest właśnie walka, gdzie konkretnie potrzebujemy bardzo dużych obrażeń w konkretnym momencie. No i tak naprawdę tutaj nam aż dużo do Rapid Fire tak naprawdę nie da, jeżeli chodzi o survival, no bo co, po prostu sobie więcej postrzelamy Cobra Shotów, tak? No ale właśnie dzięki temu, że będziemy mieli więcej Cobra Shotów, bardzo dużo nam dojdzie fokusa i będziemy mogli go zjechać na Arcane Shotach, ale pamiętajmy, żeby zawsze mieć fokus na Explosive Shota.
I teraz tak, jest jeszcze jedna rzecz. Na celu musi być zawsze Black Arrow, bo Black Arrow nam daje szansę właśnie na lock and load. I teraz, jeżeli nam schodzi cooldown, czyli na przykład mamy sekundę do Explosive Shota i sekundę do Black Arrow, zawsze Explosive Shot jest pierwszy, czyli to jest nasz priorytet. Będziemy mieli sekundę straty na Black Arrow, to nie szkodzi, dopiero rzucamy Black Arrow. Dzięki temu cały czas mamy na celu Serpent Stinga, Cobra Shot go przedłuża, no ale to jest również istotne, bo Serpent Sting z talentów pamiętamy, że nam zwiększa obrażenia o 10% wszystkie ranged. No i co się dzieje, jeżeli pojawi się Kill Shot? Kill Shot wtedy będzie miał priorytet zawsze po Explosive Shocie, czyli Explosive Shot, Kill Shot, Explosive Shot, Kill Shot. W ten sposób to będzie wyglądało. Dopiero potem inne umiejętności. No to ja może pokażę teraz, jak to wygląda normalnie. Czyli peta ustawię, wrzucam Hunter's Marka i jedziemy. Explo, Black, Serpent, Cobra, Cobra. Jest Explo, jest. Znowu Cobra, Cobra. Mamy dużo fokusa, więc robię Arcane, Arcane, Explo i znowu Cobra, Cobra. Jest Lock and Load, od razu trzeba przerwać i na zmianę robię z Arcane Shotem. Cobra, Cobra, jest Black Arrow, poszło. Czekam sekundkę na Explo, dobra. I teraz znowu Cobra, Cobra, Arcane, bo mam fokus, Arcane, Explo, idealnie się zgrało. No i w ten sposób ta rotacja wygląda. Jak widać, nie jest to jakiś wielki problem. Dobra, teraz na chwilkę to wyłączę i pokażę, jak to będzie wyglądało z Rapid Fire. Wtedy mamy naprawdę dużego bursta na początku. Dobra, zresetuję może recounta. Poczekam, aż zejdzie Serpent Sting. Ok. Czyli tak, najważniejsza rzecz jest taka, jeżeli nam się pojawi właśnie lock and load, czyli explo, przerywamy wszystko, co robimy. Czyli dlatego bardzo ważne jest to makro, które nam będzie przerywało na przykład właśnie Cobra Shota, bo tak naprawdę tu innych umiejętności na cooldownie nie ma. Czyli jeszcze raz, mamy Hunter's Marka i jedziemy, czyli Explo, Black i w tym momencie Rapid Fire, żeby szybciej Cobra Shoty poszły. I znowu Cobra, Cobra i peta nie wziąłem. No i właśnie teraz nie miałem fokusa na Explo, bo wystrzeliłem dodatkowego Arcane'a. I to jest właśnie jeden z błędów, który nam no sekundę opóźnia tego Explo. Teraz przerwanie. I znowu. I to jest właśnie brak fokusa na Explo, czyli widzicie, tego nie należy robić. Jeszcze raz. Teraz dużo fokusa można Arcane'a śmiało wystrzelić. Teraz fokus na Black Arrow jest. Musi być Black Arrow cały czas na celu.
I znowu jest lock and load. I mówię, to jest bardzo prosta rotacja. Nie ma tu jakichś wielkich. Tak naprawdę Hunter jest bardzo prostą postacią, jeżeli chodzi o grę. To gorzej wygląda w ciągu walki, kiedy musimy na przykład biegać, tak? Ale tak naprawdę Hunter w tym momencie w survivalu nie traci tak dużo DPS-u, jeżeli się rusza, bo jesteśmy w stanie ciągle wystrzelić Explosive Shota. W Marksmanshipie, jeżeli się ruszamy, nie możemy wystrzelić Aimed Shot, to jest podstawa obrażeń. Tutaj tak naprawdę nie tracimy tej głównej umiejętności, więc to też jest fajne, że gdzieś tam czasem musimy się ruszyć. No ale mówię, jeżeli nie musimy, to się nie ruszamy. Dlaczego? No bo stojąc 6 sekund w miejscu, zaraz dostanę, co dostanę? Sniper Training, tak jest. Czyli mamy 6% więcej obrażeń z Cobra Shota. No i tak ta rotacja wygląda. Czyli jak widać, jest to bardzo proste. Czyli tak, macie w opisie link do strony, która Wam pomoże zrobić Reforge'a. Macie link do mojego armory, gdzie możecie podejrzeć, jak wyglądają enchanty, jaki ja mam sprzęt i glyphy. I to było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik dla hunterów. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzach, ja na wszystko odpowiem. To do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!